Chodzę po mieście, aż ktoś do mnie zagada.
How good you are in Polish?
<laughs> Średnie.
Średnio?
Tak.
Dzień dobry.
Dzień dobry. A mogę nagrać telefonem?
E, jasne, gdzieś potem będzie publikowane?
Tutaj.
To bez młodej?
TikTok.
Bez niej?
Tak, tak, bez, bez.
Dobra.
Okej. Cześć, dzień dobry.
Cześć, dzień dobry.
No, o, jako średnia, jako codziennie rozmowa mogę potrafić, tak.
Tak? A dużo osób przychodzi rozmawiać?
Czasami pięć, czasami dwa, coś takiego, no.
Okej, okej, ale nie dziesięć, nie dwadzieścia.
Nie, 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 na pewno nie tyle.
A jakie są ulubione tematy?
A, to jest ciężko, bo czasami bardzo trudny temat. Na przykład ostatnio rozmawiałem z człowiek od kościoła.
Mhm. Okej.
Tak, i bardzo trudne.
O, takie teologiczne tematy od księdza.
Tak, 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 no.
O, okej. A wakacyjne? Albo jakieś takie wspomnienia, marzenia? Coś takiego?
No to jeszcze nie rozmawiałem, no nie.
Nie było? Okej, dobra.
No.
A zatem marzenie związane z Polską?
Jeszcze nie.
Jeszcze nie? Nie ma?
No, nie ma.
Okej. A można?
Można. Tak.
No dobra. My marzenia mamy z Polską związane, żeby to nie było takiej na przykład kolejki osób bezdomnych, które potrzebują się czegoś ciepłego napić. Bo jest tam taka długa kolejka chętnych.
Tak, tak, czasami widzę.
To było, byłoby fajnie, jakby nie musieli potrzebować takiego wsparcia, ale to chyba w każdym kraju tak jest.
No, chyba tak.
A pana marzenie związane z Polską?
No po prostu ja chcę mieszkać tutaj, na stałe.
Okej. Tak?
Ta, bo już długo mieszkam tutaj, osiem lat.
Osiem lat.
osiem lat, tak.
Dobra, dobra.
A pani?
Ech, urodziłam się tutaj.
Tak?
Także zaraz będzie czterdzieści.
<laughs> Nie wygląda.
Staram się jak mogę. No dobra, czyli co, życzymy czterdziestu w Polsce?
<laughs> Jeszcze raz?
czterdziestu lat w Polsce życzymy?
Tak, staram się.
Może być? Dobra, lecimy dalej.
Tak.
Serdeczne dzięki.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia.
Do widzenia, miłego dnia.